Jednym z głównych tematów tegorocznej konferencji infrastruktury zorganizowanej w krakowskim Centrum Konferencyjnym Comarch był Cloud Computing.
Główna idea jest taka, żeby zoptymalizować koszty. Poprzez wykorzystanie cloud computingu, wykorzystanie wirtualizacji jesteśmy w stanie lepiej wykorzystać zasoby, tym samym zredukować koszty całej inwestycji, a także docelowo obniżyć koszty zarządzania całą infrastrukturą.
Cloud Computing jest szczególnie atrakcyjny dla małych i średnich firm.
Poprzez cloud computing mogą w bardzo krótkim czasie uruchomić swoje usługi w internecie, czy po prostu udostępnić im dla szerszego grona odbiorców i przez to ten czas od podjęcia decyzji do wdrożenia jest bardzo krótki.
I nad tym warto się często zastanawiać, gdzie ograniczyć koszty, prawda, z jakiej strony, a z drugiej strony, co może mi dać lewar, w który czasem muszę zainwestować.
To, co wybierzemy, czy wybierzemy Infrastructure as a Service, czy Platform as a Service, czy Software as a Service, zależy od tego tak naprawdę, jak bardzo jesteśmy dojrzali do tego, żeby korzystać z chmury. Każda firma powinna sama przeprowadzić taką analizę, w jaki sposób podejść do tego tematu. Bo w zależności od tego, jakie dane przechowujemy, jakie mamy procesy biznesowe, możemy albo zdecydować się na pełne cloud computing w prywatnej chmurze, albo też zastanowić się nad rozwiązaniami typu private cloud.
Teraz korzystamy z rozwiązania, które można nazwać prywatną chmurą, gdzie bezpieczeństwo grało bardzo ważną rolę, więc dopracowaliśmy to rozwiązanie pod nasze potrzeby.
Myślę, że docelowo będzie to jakaś hybryda właśnie usług wystawionych na zewnątrz, pewnych usług, tych najbardziej standaryzowanych, wystawionych do chmury i prawdopodobnie nadal pewnych wysoce specjalizowanych, wąskich dziedzinowo usług, które zostają wewnątrz firmy.
Część zasobów mamy outsourcowanych właśnie w firmie Comarch. Jest to taki miks i wydaje mi się, że to jest ta właśnie droga rozwoju, że nie możemy przejść całkowicie na cloud computing, nie możemy zostać przy własnych zasobach. Powinniśmy dobierać to, co jest najbardziej odpowiednie dla firmy.
Prognozy i badania analityczne wskazują na to, że temat cloud computingu będzie się dynamicznie rozwijał w najbliższych latach.
Z jednej strony firmy powinny już zacząć się tym interesować, a z drugiej strony potencjalni dostawcy, czy to usług, czy infrastruktury, powinni myśleć o tym, żeby wejść w ten rynek, ponieważ to w przyszłości może przynieść duże profity.